Nie będzie obniżki podatku rolnego. Rolnicy są mocno rozczarowani i zapowiadają masowe protesty na jesień. Rolnik zaryzykował i hoduje świnie. Anna Bryłka ostro o unijnej polityce rolnej. Nie będzie obniżki podatku rolnego za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Obietnica złożona podczas protestów rolników nie zostanie spełniona. Ministerstwo Rolnictwa wycofało projekt przepisów dotyczących tej sprawy z dalszych prac legislacyjnych. czwartego kwietnia resort rolnictwa przekazał do konsultacji projekt ustawy o zwrocie części podatku rolnego za bieżący rok. Proponowane przepisy miały stanowić odpowiedź na jeden z postulatów rolników protestujących na początku tego roku, którzy domagali się obniżenia podatku rolnego do poziomu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W projekcie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi przewidywano, że rolnikom zostanie wypłacone około dwieście dziewięćdziesiąt milionów złotych tytułem zwrotu części podatku rolnego za bieżący rok pochodzących z rezerwy celowej budżetu państwa. Resort szacował, że średni zwrot na hektar przeliczeniowy wyniesie blisko trzydzieści dziewięć złotych. Zakładając, że średnia powierzchnia gospodarstwa rolnego wynosi jedenaście hektarów, średni zwrot podatku rolnego na gospodarstwo miałby wynieść czterysta czterdzieści złotych. Jednak nic z tego. Minister rolnictwa Czesław Siekierski wycofał dwudziestego czwartego lipca projekt ustawy z dalszych prac legislacyjnych. Powód? Brak funduszy. Na etapie planowania budżetu państwa na bieżący rok zadanie polegające na pomocy producentom rolnym w zapłacie części podatku rolnego nie zostało uwzględnione w rezerwach celowych. Środki w rezerwach celowych są planowane w związku z konkretnymi zapotrzebowaniami zgłoszonymi na etapie prac budżetowych przez poszczególnych dysponentów. Na obecnym etapie realizacji budżetu państwa nie identyfikuje w ramach rezerw celowych oszczędności, które można byłoby przeznaczyć na omawiany cel. W przypadku chęci dalszego procedowania projektu ustawy o pomocy dla producentów rolnych w zapłacie części podatku rolnego za bieżący rok, właściwy do wskazania źródła pokrycia kosztów dla budżetu państwa jest minister rolnictwa i rozwoju wsi. W ramach wygospodarowanych oszczędności w swoim limicie wydatków budżetowych na bieżący rok, w tym w rezerwach celowych, które są zaplanowane na wniosek Ministerstwa Rolnictwa. Czytamy w opinii do projektu resortu rolnictwa przedstawionej przez wiceministra finansów Jarosława Nenemana. Ze względu na brak możliwości wskazania źródła finansowania pomocy określonej w projekcie ustawy o pomocy dla producentów rolnych w zapłacie części podatku rolnego za bieżący rok, uprzejmie informuję, że wycofuję powyższy projekt ustawy z dalszych prac legislacyjnych. Napisał minister rolnictwa Czesław Siekierski w piśmie do Mariusza Skowrońskiego, sekretarza Stałego Komitetu Rady Ministrów. Hubert Ojdana skomentował ten ruch Ministerstwa Rolnictwa słowami: obiecanki cacanki.
Chyba czas najwyższy zacząć się przegrupowywać i zbierać siły na jesień-zimę. Nauczeni doświadczeniami strajkowymi z tego roku tym razem nie odpuścimy. Rolnicy z ruchu młodych farmerów także zareagowali na brak obniżki podatku rolnego. Ministerstwo Rolnictwa po raz kolejny wbija nóż w plecy rolnikom. Jak wynika z informacji podanych przez Ministerstwo Rolnictwa, wycofano projekt ustawy o obniżeniu podatku rolnego za bieżący rok. Mimo szumnych zapowiedzi ministra Siekierskiego o obniżeniu podatku, projekt ustawy trafił do kosza. Ile jeszcze rolnicy muszą znieść poniżania przez obecnie rządzących? Ten rok jest bardzo trudny w rolnictwie. Od samego początku rolnicy borykają się z ogromnymi problemami tak pogodowymi, jak i ekonomicznymi. Na dodatek kłamliwą propagandę uprawia kosztem rolników Michał Kołodziejczak. Mówiąc, że wszystko jest dobrze, niestety nie jest. Jeśli to na jego słowach opierał się minister Siekierski, to już wiemy, dlaczego ustawa trafiła do kosza, a rolnicy znów muszą ponieść podwyższone koszty. Mimo zapowiedzi o rozległej pomocy zostaliśmy pozostawieni sami sobie z resztą jak zwykle. Czy minister Czesław Siekierski i wiceminister Michał Kołodziejczak znów chcą wyprowadzić rolników na drogi? Tylko po to, by móc powiedzieć, że protesty są uwarunkowane politycznie. I będą mieli rację, bo to właśnie przez kłamstwa polityków i obietnice bez pokrycia rolnicy znów zostali przyparci do muru, do muru bezsilności i widma bankructwa. Panowie ministrowie, dość kłamstw i pustych obietnic, pora przestać nagrywać filmy z balkonu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, na których minister twierdzi, że się nudzi, i wziąć się do roboty. Rolnicy czekają na spełnienie obietnic. Damian Murawiec opublikował krótkie nagranie, w którym omówił bieżącą sytuację.
Podatek rolny za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nie zostanie obniżony. Jak podało Ministerstwo Rolnictwa, z prac legislacyjnych został wycofany projekt ustawy o pomocy dla producentów rolnych w sprawie częściowej zapłaty podatku rolnego za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Bardzo ciekawe jest uzasadnienie tej decyzji, gdyż napisano, że w tym projekcie ustawy nie wskazano źródła finansowania tej pomocy, którą obiecało ministerstwo rolnikom, gdy protestowaliśmy od dwudziestego czwartego stycznia. Czujemy się oszukani, ponieważ ministrowie rolnictwa zapewniali nas, że podatek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie na poziomie tego podatku, który płaciliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wi-, jak widać, Ministerstwo Rolnictwa robi wszystko, żebyśmy na jesieni znowu spotkali się na drogach, na barykadach.
Rolnicy są niezadowoleni pracami w Ministerstwie Rolnictwa, a oliwy do ognia dodała ostatnia wypowiedź Michała Kołodziejczaka, którą pokazał Jarosław Sachajko.
Rolnicy ciężko pracują i dalej czekają na rozwiązania, które państwo im obiecali w kampanii wyborczej. A tymczasem w Ministerstwie Rolnictwa wiceminister Krajewski niszczy polskie mleczarstwo, patronując transferowi wiedzy na Ukrainę, a wiceminister Kołodziejczak nudzi się i nic jemu się nie chce.
Nuda, nic się nie chce. Ostatnie godziny w ministerstwie przed weekendem.
I tak jest na Facebooku, mogę to, państwo sobie, sobie sami sprawdzą, jak pan minister się nudzi i nic jemu się nie chce.
Nie słychać.
Panie wiceministrze, proszę wziąć się do roboty, bo naobiecywał pan konkretów, masy rozwiązań, a do tej pory nic z tego nie ma. Po prostu pustka. Panie wiceministrze, ministerstwo złożyło przez osiem miesięcy prawie trzy ustawy, a, a opozycja piętnaście.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Zgłasza, zgłaszam wniosek formalny o przerwę i uzupełnienie porządku obrad, o informację ministra, czy ministerstwo pracuje nad jakimś, nad jakimiś rozwiązaniami. W tej chwili ukraińscy rolnicy dostają sześciokrotnie wyższe dopłaty niż polscy rolnicy do krowy.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Wiceminister Stefan Krajewski stanął w obronie własnego ministerstwa.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi pracuje i są tego efekty. Pomogliśmy rolnikom, dostali dopłaty do zboża, dostają pomoc, na jaką oczekują i działamy w tym kierunku. Ale trzeba się tego nauczyć i się tego dowiedzieć, a nie ciągle chodzić i pluć jadem, panie pośle. Przygotowujemy kolejne rozwiązania. Załatwiliśmy trzydzieści siedem milionów euro na pomoc sadownikom, których uprawy zostały zniszczone przez, przez przymrozki. Przygotowujemy kolejne rozwiązania. Są projekty ustaw procedowane w Sejmie jako projekty rządowe, jako projekty poselskie i działamy.
Okej.
Ko- kolejne są przygotowywane i procedujemy, natomiast to nie polega na tym, że pan nie dostał miejsca w poprzednim rządzie, w tym tam też nie dostanie, panie pośle. Musi się pan z tym pogodzić.
Nie liczę, w takim rządzie nawet bym nie chciał być.
Dziękuję bardzo.
W rządzie nie, nie
Dziękuję bardzo.
W tym roku żniwa w Polsce kończą się wyjątkowo wcześnie. Punkty skupu zboża przyjmują już ostatnie transporty. Tak, to nietypowy rok. Zaczęliśmy żniwa dużo wcześniej i obecnie, choć kalendarzowo powinniśmy być w połowie, wielu członków naszej grupy kończy już zbiory. Zostały tylko zboża jare. Pszenica jara, którą próbowaliśmy zbierać, okazała się zbyt wilgotna, więc musieliśmy przerwać. Będziemy ją zbierać dopiero za tydzień. Jednak te główne żniwa, czyli pszenica ozima i rzepak, są już na ukończeniu, powiedział Szymon Łuczak z grupy Agrades pod Inowrocławskiego Jacewa.
Rolnik podkreślił również, z jakim elementem na roli jest największy kłopot. W tym roku największy problem dotyczy parametrów pszenicy konsumpcyjnej. Rolnicy nie tyle narzekają na plony, choć na słabszych glebach pozostawiają one wiele do życzenia. Na dobrych glebach są średnie, ale jest olbrzymi problem z parametrami. Chodzi głównie o białko i gęstość, czyli drobne ziarno. Białko i gluten, w zależności od tego, który parametr kogo interesuje. My jesteśmy zainteresowani białkiem, ponieważ sprzedajemy zboże do portu na eksport, dodaje Łuczak. Niestety ceny w skupach w tym roku nie rozpieszczają, a rolnik z Solidarności Piotrków opowiedział o abstrakcyjnym przekazie mediów dotyczącym cen zbóż.
Dzień dobry Państwu. Żniwa, można powiedzieć, że są zakończone. Jeszcze jakieś takie końcóweczki niektórzy rolnicy robią w naszym terenie. Żniwa bardzo szybkie, w ciągu praktycznie tygodnia. Zboża zostały skoszone, pogoda dopisała. Jak z plonami w tym roku? No, Powiedział średnio słabo. Na niektórych stanowiskach niektóre uprawy bardzo słabo wyszły, także nie ma powodów do optymizmu, jeżeli chodzi o plony, jeżeli chodzi o, o ceny. No ja osobiście nie kupuję, nie sprzedaję zboża, bo my hodujemy zwierzęta, to wszystko to, co skosimy, to zostawiamy na paszę dla nich, ale ci, którzy sprzedają to zboże, no nie mają powodu do, do zadowolenia. Aczkolwiek można w mediach usłyszeć takie ceny, bardzo bym powiedział, jakieś takie abstrakcyjne. Ostatnio jeden z wiceministrów, pan Kołodziejczak, powiedział, że pszenicę sprzedają rolnicy po dziewięćset pięćdziesiąt złotych. To taka, bym powiedział, cena chyba nie z tego roku. Pan minister, nie wiem skąd ma te informacje, ale wprowadza sporo zamieszania właśnie takimi informacjami i to pokazuje, że nie ma u nas jakichś analiz cenowych, nie ma możliwości, rolnik nie ma możliwości zasięgnięcia jakichś takich informacji średniej ceny z kraju, tylko musi sobie indywidualnie to, to sprawdzać. Wydawałoby się, że Ministerstwo Rolnictwa ma dobrą wiedzę i jest dobrze zorientowane i powinno te informacje przekazywać takie, które są realne, a tu okazuje się, że minister wstał, stwierdził, że pszenica jest po dziewięćset pięćdziesiąt złotych i mówi to w mediach. Rolnicy są zdezorientowani. No i to też pokazuje, Jak, jak politycy podchodzą, podchodzą do rolnictwa. Tak samo jak i z plonami. No, no, można sobie wyczytać, że plony są w tym roku mniejsze o, o cztery, o pięć procent, o dwa procent, a tak naprawdę to można powiedzieć, że te plony niższe są o dwadzieścia, trzydzieści, a w niektórych przypadkach czterdzieści procent. Także to też jest niedobre, jeżeli nie wiemy, ile w Polsce mamy tych zbóż, bo nikt nie może sobie zaplanować, czy, czy sprzedać te zboże, czy, czy magazynować. Bo wiadomo, jeżeli by były takie rzetelne informacje, to wtedy rolnicy by mogli sobie tutaj cokolwiek planować. Także no, ta polityka rolna wobec żniw tegorocznych to ja bym powiedział, że tak średnio słabo, gorzej jak z tymi plonami, bo nie, nie można, nie można powiedzieć, że naprawdę pszenica jest po dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Dobrze, żeby minister pytał się rolników, to by coś wiedział, a jak jest tam gdzieś w Warszawie i niekoniecznie jest zorientowany, to lepiej, żeby się nie wypowiadał. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Wiele gospodarstw w ostatnich latach zrezygnowało z chowu trzody chlewnej z powodu A S F i braku opłacalności. Jarosław Juszczak jednak postąpił inaczej. W tym trudnym czasie rozpoczął hodowlę trzody chlewnej i tego nie żałuje. Trzodę chlewną utrzymuję od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zaczynałem od stu pięćdziesięciu prosiąt, a teraz mam trzydzieści własnych macior. Chociaż dwa lata temu było bardzo ciężko, gdy pszenżyto kosztowało tysiąc dwieście złotych za tonę, a za kilogram żywca wieprzowego płacono cztery złote. Gdyby nie pomoc związana z wyrównywaniem dochodów z Agencji Restrukturyzacji, pewnie dziś nie byłbym już rolnikiem. Tylko poszedłbym do pracy, a rolnictwo uprawiałbym hobbystycznie, podkreślił Jarosław Juszczak. Rolnik skorzystał z pomocy na wyrównanie obniżonego dochodu dla producentów świń, choć nie w pierwszym rozdaniu, lecz w późniejszym terminie. Mimo to jest bardzo zadowolony, ponieważ było to dla jego hodowli kwestia być albo nie być. Nie skorzystałem z pierwszej fazy programu, ponieważ wtedy zwiększałem pogłowie i produkcję. Dopiero w drugim etapie pojawiła się możliwość uzyskania pomocy dla gospodarstw takich jak moje. W ubiegłym roku i w tym roku opłacalność trzody chlewnej nie jest zła, głównie dzięki niskim cenom zbóż. Wreszcie otrzymujemy jakieś zadośćuczynienie za trudności, które przeżywaliśmy jako hodowcy w poprzednich latach. Jednak niskie ceny zbóż nie są korzystne dla producentów świń, ponieważ wiele gospodarstw wróci do tuczu, co może spowodować gwałtowny spadek cen żywca.
Takie niekorzystne zmiany rynkowe wynikają z braku stabilizacji cen wszystkich płodów rolnych, zarówno roślinnych, jak i zwierzęcych, co negatywnie wpływa na wszystkich rolników, zauważył Jarosław Juszczak. Chciałby jeszcze powiększyć swoje stado świń, ale nie ma możliwości zakupu działki pod nową chlewnię, a posiadane siedlisko jest zbyt wąskie. Zdaniem Jarosława Juszczaka osoby nastawione na towarową produkcję świń, które chcą kontynuować tę działalność, nie powinny mieć większych trudności ze spełnieniem wymogów bioasekuracji. W jego opinii wymóg ogrodzenia jest istotny, a maty dezynfekcyjne, mimo że są bardzo kosztowne, mają swoje zalety. Siatki w oknach również można zaakceptować. Jednak przeraża go biurokracja i związana z nią papierologia. Jest wiele niepotrzebnych wymogów, które w ogóle nie wpływają na zabezpieczenie stada przed afrykańskim pomorem świń, a tylko zwiększają liczbę obowiązków dla hodowców. Chodzi mi na przykład o obowiązek spisywania stanu sztuk w każdym budynku, uwzględniając każde przemieszczenie, jak na przykład przeniesienie lochy z porodówki do sektora krycia, czy każdego prosięcia do odchowalni. Efekt jest taki, że wieczorem, zmęczony po całym dniu pracy, muszę się nieźle nagłowić nad dokumentacją, żeby nikt się do niej nie przyczepił, zaznaczył rolnik. Na koniec rozmowy Jarosław Juszczak wyraził swoje poważne zaniepokojenie unijną polityką Zielonego Ładu, która między innymi zakłada liczenie śladu węglowego. W jego opinii, jak i wielu innych rolników, ta polityka jest błędna i doprowadzi do jeszcze wyższych kosztów produkcji. W rezultacie unijne rolnictwo, w tym polskie, stanie się mniej konkurencyjne, co może prowadzić do utraty rynków eksportowych, jak ma to już miejsce w przypadku mleka w proszku. Nowa Zelandia produkuje mleko w proszku znacznie taniej dzięki niższym kosztom produkcji, co skutkuje wypieraniem europejskich producentów z rynków afrykańskich. Anna Bryłka, poseł do Parlamentu Europejskiego, uważa, że nikt nie powinien mieć złudzeń co do kontynuacji polityki von der Leyen. Przykładem jest rozporządzenie dotyczące przywracania zasobów naturalnych. Tymczasem unijna polityka nie powinna ograniczać produkcji żywności. Rolnicy potrzebują swobody działania, zmniejszenia biurokracji, wycofania absurdalnych przepisów klimatycznych oraz odpowiedniej polityki handlowej, a nie otwarcia Unii na import z krajów trzecich, przekazała posłanka. Anna Bryłka w specjalnym wywiadzie komentuje swoją pracę w Komisji Rolnictwa, nową wspólną politykę rolną oraz ocenia działania Komisji Europejskiej. Według Bryłki żadna unijna polityka nie powinna prowadzić do ograniczenia produkcji żywności w Europie. Rolnicy borykają się nie tylko z problemami związanymi z polityką rolną, ale także z polityką handlową i wzrostem cen, które są efektem działań w innych, często niezwiązanych z rolnictwem obszarach. Kluczowe jest zapewnienie swobody działalności rolniczej, zmniejszenie biurokracji, wycofanie absurdów z polityki klimatycznej oraz wprowadzenie odpowiedniej polityki handlowej, zamiast otwierania unijnego rynku na import z krajów trzecich.
Bryłka podkreśla, że jest przeciwniczką akcesji Ukrainy do Unii, uważając, że byłoby to ogromnym kosztem nie tylko dla wspólnej polityki rolnej, ale także dla polityki spójności. Już teraz liberalizacja handlu między Unią a Ukrainą prowadzi do poważnych problemów na polskim rynku rolnym. Obecne działania Unii Europejskiej mają raczej charakter gestów politycznych niż rzeczywistej akcesji. Przeciwników wejścia Ukrainy do Unii jest wielu, a sytuacja w Ukrainie będąca w stanie wojny wyklucza jakiekolwiek rozmowy na ten temat. Anna Bryłka skomentowała również pomysł utworzenia nowej partii przez Ardanowskiego. Jej zdaniem pan minister Ardanowski cieszy się dużym szacunkiem na polskiej wsi, zwłaszcza po roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy to w wyniku sprzeciwu wobec piątki Kaczyńskiego stracił stanowisko ministra rolnictwa. Utworzenie nowej partii to bardzo trudne zadanie. Na razie mamy jedynie obietnice, a czas pokaże, co z tego zostanie zrealizowane. W międzyczasie my w Konfederacji po prostu kontynuujemy naszą pracę, zaznaczyła posłanka. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na temat zwodzenia rolników przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi? Dlaczego pomimo zapowiedzi, która padła podczas rolniczych protestów, nie dojdzie do obniżki podatku rolnego? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.